Trwa styczeń, to czas podsumowań działalności samorządów. Jak miniony rok podsumował Grzegorz Ambroziak, burmistrz gminy Żychlin.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok na szczęście minął, bo był bardzo trudnym rokiem i mam nadzieję, że ten nowy dwa tysiące dwudziesty drugi przyniesie trochę bardziej pozytywnych rozwiązań. I tutaj mam na myśli przede wszystkim okres pandemiczny, bo ten temat no niestety przygniata wszystkie inne i to, co się dzieje w tej chwili wśród naszych znajomych, przyjaciół, osób chorujących, których obserwujemy rozwój pandemii, no bardzo nas wszystkich smuci. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie gospodarcze, to znowu był rok bardzo dobry, także tutaj mamy takie mieszane uczucia. Z jednej strony pandemia, z drugiej strony w gospodarce, w inwestycjach wszystko potoczyło się zgodnie z planem, a nawet lepiej niż zakładaliśmy. Dlaczego? Ponieważ akurat na przełomie lat dwadzieścia dwadzieścia jeden i głównie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku udało nam się sfinalizować bardzo ważne um, negocjacje gospodarcze związane z pozyskaniem inwestorów. Trzech inwestorów, którzy na naszym terenie się pojawili, w tym firma z Francji, która już w chwili obecnej praktycznie rozpoczyna swoją działalność, wybudowało lub planuje w tej chwili wybudowanie nowych obiektów. Firma francuska, bardzo duża firma francuska, to jest nasz duży sukces, z tego się bardzo cieszymy. Firma A D E F, ona tutaj będzie produkowała elementy w nowoczesnych technologiach. Jest to firma bardzo duża, która ma swoje siedziby od Nowej Zelandii po Kanadę. W zakresie inwestycji naszych, lokalnych, też istotne bloki tematyczne, czyli modernizacja dróg. Przenieśliśmy się z tej części oświatowej, z części kultury, sportu na kolejne ważne bloki, które realizujemy właśnie w sposób taki systematyczny. Tym razem większość środków wydatkowane jest na modernizację. Staramy się co roku, żeby drogi były przygotowywane w sposób bardzo dobry, czyli nie, nie robimy tylko nakładek, co, co tak naprawdę jest inwestycją na krótki czas, ale tak naprawdę zabieramy się za drogę, można powiedzieć, po Bożemu, od początku, od podbudowy, wszystkie rowy, wjazdy do posesji, tak żeby ta droga służyła mieszkańcom przez wiele, wiele kolejnych lat. Co zresztą teraz widać, jak przejeżdżamy przez wsie, miejscowości czy ulice miejskie, te, które należą do gminy, są bardzo dobrej jakości. Pozostałe, nie będące naszą własnością, no niestety pozostawiają sporo do życzenia. Natomiast będziemy starali się podjąć taką bardzo poważną współpracę z zarządem powiatu, żeby przejąć część tego ciężaru i koszty na swoje barki. Także dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok bogaty, dużo zmian, reorganizacja zakładu komunalnego, likwidacja komunikacji miejskiej, funkcjonowanie już takiego outsourcingu zewnętrznych usług w komunikacji. Dużo różnych aspektów życia, ale niestety to wszystko jeszcze. Wśród tych sukcesów wszystkich jeszcze to wszystko jest przytłumione przez pandemię, co mam nadzieję niedługo się zakończy.
Demografia w Polsce to jest temat rzeka. Wiadomo, że mamy w tej chwili kryzys demograficzny, zapaść demograficzną praktycznie i wyludniają się i duże miasta, i małe miejscowości. Gmina Żychlin składa się z terenu miejskiego i wiejskiego. Także na tą specyfikę składa się również teren wiejski, który się w istotny sposób wyludnia. Powstają duże gospodarstwa rolne, znikają małe, takie lokalne, rodzinne. Przenoszą się tutaj mieszkańcy do większych miast. Część do Żychlina, część niestety wybiera miasta po prostu większe z uwagi na możliwość pozyskania pracy. Małe miejscowości, które nie są obwarzankami, są skazane na utratę mieszkańców. I tutaj ten nasz wskaźnik też jest bardzo niepokojący. My czynimy wszelkie starania od wielu, wielu lat, żeby w mieście żyło się coraz lepiej. To są te inwestycje, które realizujemy co roku, ale też takie zadania ze strefy, ze sfery kulturalnej, ze sfery oświaty, sportu. Realizujemy coraz więcej zadań, jeżeli chodzi o sport, wspieramy rozwój fizyczny mieszkańców, staramy się wydatkować jak najwięcej środków w kulturze, tak żeby ta oferta była coraz ciekawsza, żeby tutaj po prostu w Żychlinie przyjemnie się mieszkało. Natomiast jeżeli chodzi o samą demografię, nawet program pięćset plus, który z założenia był tym strategicznym, najważniejszym programem, który miał wspomóc demografię w Polsce, no niestety nie sprawdził się. I teraz widzimy, że będą to jednak zmiany daleko idące, trudne dla całego społeczeństwa. Korzystają obwarzanki miejskie, miasteczka wokół dużych miejscowości, tak jak Poznań. No niestety tracą takie miejscowości jak Żychlin, a nawet nasza stolica powiatu, która również niestety traci mieszkańców. W zakresie polityki społecznej oczywiście tutaj też bardzo ważny element, bo staramy się, żeby miasto, gmina były coraz bardziej przyjazne, żeby tutaj naprawdę fajnie było mieszkać i bardzo staramy się wspierać działalność lokalnych stowarzyszeń. To są niezwykle ważne kwestie, ponieważ to są oddolne inicjatywy. To jest coś, co jest ważne dla mieszkańców, bo sami wymyślają pomysły, a my staramy się im nie przeszkadzać, tylko pomagać, w głównej mierze finansowo, ale też organizacyjnie. Przygotowane zostały pomieszczenia, cały obiekt został zmodernizowany w ubiegłych latach i w ostatnich latach przekazywaliśmy właśnie stowarzyszeniom pomieszczenia, tak żeby mogły być samodzielne, żeby tam mogły się odbywać zajęcia, wszelkie formy tej działalności, którą prowadzą, czy to w zakresie dla osób starszych, dla osób niepełnosprawnych, czy też dla dzieci, bo również taka świetlica środowiskowa powstała. Mamy duży obiekt po szkole podstawowej, która połączyła się z innym, z inną szkołą, do nowego obiektu została przeprowadzona. Szkoła ta ma siedzibę przy, miała siedzibę przy ulicy pierwszego maja. W chwili obecnej w tej szkole i w obiekcie sportowym tej szkoły znajduje się takie centrum dla aktywności lokalnej, centrum dla mieszkańców. Tam jest szereg stowarzyszeń, między innymi stowarzyszenie sportowe z salą, która służy treningom, a również znalazło tam miejsce, miejsce siedziba znalazła się tam również zespołu ratunkowego pogotowia.
Myśląc o roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to na pewno największym sukcesem jest pozyskanie inwestora z Francji. To są dwuletnie, długie i po różnych perturbacjach negocjacje, e, trudne negocjacje, bo to na pewno nie są proste tematy. Tutaj należy pouzgadniać bardzo wiele aspektów, a przede wszystkim pokazać inwestorowi, że to właśnie miasto Żychlin jest tym najlepszym spośród wybranych przez niego lokalizacji, które badał. To się udało, a że jest to duża firma, prężnie działająca, rozwijająca swoją działalność i pozyskała dodatkowe tereny jeszcze jako rezerwę właśnie u nas. Mamy nadzieję, że będzie dalej się rozwijała i będzie miała fajną ofertę pracy dla mieszkańców. dwa tysiące dwudziesty drugi rok, jak każdy kolejny, przynosi nadzieję. To jest rzecz najważniejsza, żeby tak naprawdę cały czas planować, zastanawiać się, jak realizować założenia, które przez lata były wypracowywane. W zakresie swojej polityki i działalności gmina Żychlin funkcjonowała się w ten sposób, że planowała pewne bloki tematyczne i starała się je realizować w sposób systematyczny, konsekwentny, aż do osiągnięcia praktycznie pełnego zakresu. Teraz realizujemy kolejne. W przyszłym roku również planujemy zadania związane z drogownictwem. Teraz to jest jedna z najważniejszych inwestycji, jeżeli chodzi o gminę Żychlin. Ale kolejnym takim blokiem, który rozpoczął się wraz z modernizacją dróg, to jest kwestia wzmożonej aktywności na polu ekologii. Tutaj mamy do czynienia przede wszystkim z walką o czyste powietrze. To jest wielki problem w całej Polsce. Widzimy, jak wygląda mapa smogowa i podobny problem mamy również w Żychlinie. To są ważne elementy, żeby można było, ważne zadania i, i, i istotne, żeby można było zlikwidować te najgorsze elementy systemu, czyli niską emisję. Przed kilkoma laty gmina Żychlin pozyskała inwestora strategicznego w zakresie sieci ciepłowniczych, dzięki czemu udało się w ciągu kilku lat zlikwidować kilka tysięcy źródeł niskiej emisji. To było niezwykle ważne, bo aż dwanaście budynków wielorodzinnych, gdzie w każdym było po kilkadziesiąt takich źródeł, udało się e, tak naprawdę podłączyć e, dzięki środkom finansowym inwestora do sieci ciepłowniczej. Gmina Żychlin realizuje termomodernizację. To są istotne elementy w zakresie, termo, w zakresie ekologii. Realizujemy dwa ważne zadania, jeśli chodzi o fotowoltaikę. Kolejny przyczynek do tego, żeby poprawiać jakość powietrza. I naszym najważniejszym celem na rok dwa tysiące dwudziesty drugi i kolejne lata to jest likwidacja niskiej emisji w centrum miasta. Tam, gdzie notujemy niestety najpoważniejszy zakres zanieczyszczenia powietrza. To jest nasze takie zadanie, klucz, które chcemy zrealizować, rozpocząć w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i realizować przez kolejne lata. Także plany jak zawsze są ambitne, jak na naszą małą miejscowość. Musimy brać to pod uwagę, że nasze ograniczenia w pewien sposób nie pozwalają nam realizować inwestycji za wielkie pieniądze.
ale jednak staramy się tutaj konsekwentnie działać w takich zamierzeniach i, w ta-, i osiągać te cele, które po prostu sobie wyznaczyliśmy. Natomiast trochę psuje nam nastrój sam jako samorządowcom kwestia wprowadzenia niestety Polskiego Ładu, bo tutaj poza środkami inwestycyjnymi, które są bardzo dobrą informacją, którą otrzymujemy w ramach Polskiego Ładu, to jeszcze pozostaje kwestia zbilansowania budżetu. A tutaj niestety mamy spore ubytki i nawet na stronach rządowych mieliśmy taką informację, że możemy osiągnąć dochód rzędu jedenaście przecinek sześć miliona złotych z udziału w P T C I T, ale niestety realia okazały się inne i po wprowadzeniu Polskiego Ładu ten dochód jest w wysokości niestety dwa miliony niższej. Dlatego z obawami patrzymy na przyszłość, z obawami patrzymy na rozwiązania Polskiego Ładu, ale liczymy na to, że tutaj rząd będzie wyciągał tak naprawdę wnioski z tych wszystkich wprowadzonych zmian i również w zakresie samorządowym będzie wprowadzał pewne zmiany, które są przez samorządowców wskazywane. Bardzo ważne, bo one będą miały ogromny wpływ na mieszkańców, będą miały ogromny wpływ na realizowane inwestycje dla mieszkańców i tutaj wielki apel do rządzących. Spójrzcie na skutki Polskiego Ładu w samorządach. Je dokładnie widać. Patrzymy z optymizmem na dwa tysiące dwudziesty drugi, ale już planujemy też dwa tysiące dwudziesty trzeci. Życzę Państwu, żeby tak naprawdę to był dobry rok, żebyśmy wszystkich problemów się szybko pozbyli, a przede wszystkim życzę zdrowia, żeby ta pandemia nieszczęsna wreszcie nas opuściła. Dziękuję bardzo.